Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Komson, a to jest dziewiąty odcinek kariery z zawodnikiem i jak widzicie od razu przeszedłem do wiadomości i pozwólcie mi przeczytać tę wiadomość. Otrzymałem dzisiaj i zaakceptowałem ofertę klubu Manchester United, który był tobą zainteresowany. Twój agent wynegocjował gażę dziewięćdziesiąt tysięcy euro tygodniowo. Potwierdź proszę, czy zgadzasz się na zaproponowane warunki, czy też wolisz zostać w naszym klubie Aston Villa. Oczywiście przechodzę do Czerwonych Diabłów. Wreszcie udało mi się wybić. Akceptujemy ofertę. Jak widzicie, teraz naprawdę gramy już w lepszym składzie, w lepszym zespole. Może nie będziemy wystawiani tak często na murawę jak w Aston Villi, ale naprawdę według mnie opłacało się. Witaj w zespole, pozwól, że pierwszy... Dobra, dobra, mniejsza. pięć bramek, ok. Widzicie teraz moją ocenę meczową trzy zero, ponieważ olewałem to i nie chciało mi się grać w Aston Villi już. Dobra, jedziemy dalej. Reading, Stoke City, Nottingham, Nottingham Forest i Southampton. Okej, dobra. Za chwilę zobaczymy, jaki mecz dzisiaj zagram. I oczywiście wam go pokażę. A jeszcze czekamy, bo to będzie, wiecie, to będzie taki debiut. Dobra. O, cztery jeden Polska-Grecja, ładnie. Gdyby tak było na Euro, to by było coś. No dobra, więc dzisiaj pokażę wam mecz z Rumunią. Jeszcze przejdźmy tutaj do moich działań. Hmm, poszliśmy za cztery miliony siedemset, to nie jest duża cena. Ale szybkość biegu osiemdziesiąt trzy, wytrzymałość osiemdziesiąt dwa, dribbling osiemdziesiąt dwa i panowanie nad piłką osiemdziesiąt jeden. Tutaj przyspieszenie i ustawienie, ustawianie się w ataku będzie większe, lecz zobaczcie, żeby mieć lepsze przyspieszenie, to muszę jeszcze zagrać szesnaście meczy. To nie jest problem. Szybkość biegu też wzrośnie, ale dopiero za dwadzieścia jeden meczy. Co tutaj jeszcze jest? A, przyspieszenie i siła. O, to jeszcze będę bardziej przytyrany, dobrze. Dobra. Okej, czyli ja was zapraszam do skrótu i widzimy się po meczu. Minuta trzynasta, podanie do rumuńskiego napastnika i uwaga, mamy gola i mamy wynik jeden do zera. Minuta dwudziesta siódma, tym razem akcja ze strony Polaków, a mianowicie Komson przy piłce. Uwaga, Komson, strzał zablokowany i mamy rzut rożny. Tak jak mówiłem, rzut rożny. Uwaga, uwaga, uwaga! Ładny strzał z główki mojego zawodnika, lecz niestety. Minuta trzydziesta dziewiąta. Jak widzicie, jestem pod polem karnym Rumunii. Bawię się tutaj trochę z zawodnikami. Oddaję strzał, lecz niestety kopnąłem to zbyt lekko i bramkarz zdołał to obronić. Minuta czterdziesta. Kolejny rzut rożny, jak widzicie. Kamiński uderza z główki, lecz nie wychodzi mu to zbytnio.
Minuta pięćdziesiąta piąta. Jestem pod bramką Rumunii, oddaję strzał, lecz ponownie bramkarz to broni. Minuta siedemdziesiąta piąta. Prawie straciliśmy bramkę, lecz na szczęście Hitu to przestrzelił. Minuta dziewięćdziesiąta i mamy koniec meczu. Niestety, ale przegraliśmy to wynikiem jeden do zera. Mecz zapowiadał się dobrze, ale nie udało się. Zabrakło pewnie skuteczności, jak zawsze. Moja ocena meczowa dziewięć i jeden. Teraz zapraszam Was na debiut w, w klubie Manchester United. Zagramy sobie z Readingiem. Minuta dwudziesta druga. Oddaję pierwszy strzał na Old Trafford, lecz niestety przestrzeliłem to. W doliczonym czasie Reading ma rzut rożny i uwaga, Guthrie go wykonuje. I strzał na głowę Morrisona, lecz Morrison niestety nie trafia. Minuta siedemdziesiąta. Wrzucam piłkę w pole karne i uwaga, Fellaini strzela z główki, lecz bramkarz to broni. Minuta siedemdziesiąta czwarta. Prostopadłe podanie do Fletchera. Fletcher sam na sam z bramkarzem, niestety bramkarz to broni. Minuta siedemdziesiąta ósma. Ponownie wrzucam piłkę w stronę pola karnego Readingu. Jeszcze tutaj Zaha próbuje to dobić, lecz niestety nie wychodzi mu to. Koniec meczu, wynik remisowy, moja ocena sześć i siedem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.